Pytania i odpowiedzi. Część czwarta. Pytanie. Czy fakt, że najpierw dostąpiłeś miłości, a potem mocy, dowodzi tego, że miłość jest ważniejsza? Odpowiedź. Bóg jest miłością. Pytanie. Czyli to jest przed wszystkim innym? Odpowiedź. Fundament jest miłością. Bóg jest miłością, a moc jest atrybutem Boga. Mądrość jest atrybutem Boga, ale Bóg jest miłością, nie jest atrybutem. To jest podstawa dla boskiej formy człowieka, a boską formą człowieka jest miłość. Pokój jest atrybutem, moc jest atrybutem. Wszystko to są atrybuty. Litość jest atrybutem, ale miłość jest rzeczywistością Boga. Więc kiedy Jan powiedział, że Bóg jest miłością, powiedział to z własnego doświadczenia. Wszyscy ci ewangeliści byli połączeni swoim własnym doświadczeniem. Ja mogę powiedzieć każdemu, że to, co znam z doświadczenia, to to, że Bóg jest miłością. Nie musisz prosić tego, na kogo patrzysz, bo nie ma tam nic poza miłością i oto jest człowiek. Nieskończona miłość. Jeśli człowiek trenuje swą moc w prawdziwym sensie tego słowa, to zgodzi się, że jest miłością. Wyobraź sobie kogoś, kto dzierży taką przeogromną moc bez miłości. Cóż to za moc do rozważenia? Ale nie przebudzimy się, zanim wpierw nie zostaniemy ochrzczeni w ciele miłości. To jest chrzest Ducha Świętego, przy którym te ziemskie chrzty są ledwie cieniem. Tamto nie jest prawdziwym chrztem i utrzymuj przy życiu nadzieję na ten chrzest Ducha Świętego. Gdy On cię obejmie i scalisz się z Nim, wtopisz się w to ciało miłości na wieki wieków. Pytanie. Co oznacza ryba wychodząca z wody i obejmująca kogoś? Odpowiedź. Po pierwsze, ryba zawsze była symbolem Chrystusa. Woda była używana jako symbol prawdy, psychologicznej prawdy. Jeśli ryba wydostanie się, to wtedy człowiek, nie powiem, że przestaje to stosować psychologicznie, ale zmienia to w wino. W liście do Tymoteusza powiedziano nam: siebie samego zachowaj czystym, samej wody już nie pij. Używaj natomiast po trosze wina ze względu na żołądek i częste twe słabości. Innymi słowy, to nie oznacza, że ja przestaję pić wodę, ale są trzy symbole prawdy. Pierwszym jest skała, która jest trudna do strawienia, bo człowiek nie rozumie, że są to tylko przypowieści, a nie faktyczna prawda historyczna. I należy odkryć prawdę stojącą za tymi alegoriami i fikcyjnymi charakterami, by nauczyć się lekcji z tego. I przeciętna osoba nie może rozłupać skały. Nie może dosięgnąć wody i nauczyć się tej lekcji.
I ja, kiedy uczę cię prawdziwego znaczenia, które możesz wykorzystać w świecie Cezara, to daję ci wtedy wodę. Proponuję ci kubek wody w imię Chrystusa przez ukazanie ci psychologicznej prawdy płynącej z opowieści. Ale nie zatrzymuj się w tym miejscu. Weź to i stosuj to, bo ty jesteś siłą, która ma tym kierować. I kiedy stosujesz to w ten sposób, to zmieniasz wodę w wino. Czyli mamy skałę, wodę i wino. Ryba wydostaje się z wody i obejmuje kogoś, czyli wychodzi z psychologicznej prawdy i on wtedy wchodzi w bardziej żywy stan. Taką interpretację nadałbym temu snu. A Bóg mówi do nas poprzez medium snów, jak powiedziano nam w dwunastym rozdziale Księgi Liczb. Pytanie. Niesłyszalne. Ja chciałabym zrobić wszystko, co jest potrzebne, by mój syn to przezwyciężył. Odpowiedź. Moja droga, przyczynowość jest mentalna. Słuchaj tych słów sermona. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz cudzołożył, lecz ja wam mówię, każdy, kto patrzy na kobietę, aby jej pożądać, już popełnił z nią cudzołóstwo w swoim sercu. On tutaj przedstawił to na całkiem innym poziomie, to jest mentalne. Mogę nie zrobić tej czynności z różnych powodów, z obawy o konsekwencje. I mogę powstrzymać impuls, ale on mówi, że samo powstrzymanie impulsu nie wystarczy. To, że powstrzymałem impuls, bo jestem tchórzem, bo boję się konsekwencji, to wciąż nie wystarczy, jeśli patrzę pożądliwie na kogokolwiek. Dlatego też wszyscy popełniają takie grzechy. Nie ma takiego człowieka, który mógłby powiedzieć, że nie jest winny tego czynu. Ale powiedziano nam w liście do Rzymian. Bóg naraził wszystkich ludzi na nieposłuszeństwo, by mógł mieć litość nad nimi, ponieważ nikt nie zdobywa królestwa zasługami. Jest to łaska, łaska i zawsze łaska. Nasza przydatność do królestwa nie jest warunkiem, tylko konsekwencją wybrania nas. Ja jako człowiek byłem żonaty dwukrotnie i mam dwójkę dzieci, jedno czterdzieści sześć lat i drugie dwadzieścia osiem lat. I wiem, że jako człowiek nie jestem unikalny. Jestem winny temu czynowi. Jeśli jakiś człowiek stanie przede mną i powie, że nie zawinił w ten sposób, nawet nie będę się z nim sprzeczał. Czemu mam nazwać go kłamcą? Przecież to oczywiste, że on jest kłamcą, głupcem. I mówiąc człowiek, mam na myśli ogólnie człowieka. Stworzył mężczyznę i kobietę, pobłogosławił im i dał im nazwę człowiek, wtedy gdy ich stworzył.
A więc on naraził wszystkich ludzi na nieposłuszeństwo, tak by mógł uczynić łaskę wobec nich. William Blake napisał tak. Bowiem łaska, litość, pokój i miłość są naszym Bogiem, naszym drogim Ojcem. Oraz łaska, litość, pokój i miłość są człowiekiem, jego dzieckiem i jego troską. Pytanie. Jak zinterpretujesz rolę Judasza Iskarioty? Odpowiedź. Judasza? Ja zdradzam sam siebie. Nikt nie zna mnie oprócz mnie samego. Nikt nie zna myśli człowieka, jedynie duch człowieka, który w nim mieszka. Tak jak nikt nie zna myśli Boga, jedynie duch Boga. W związku z tym, jeśli zdradzę Boga, będzie to wtedy duch Boga, ten, który ma dany sekret, więc w ten sposób zdradzam sam siebie. Jednej nocy, w pokoju wielkości jak ten, oto jestem i siedzę na podłodze z dwunastoma ludźmi siedzącymi przede mną. Wszyscy ubrani są w tuniki. Ja uczę Słowa Bożego. Jeden z tych dwunastu podnosi się szybko i w momencie, gdy to robi, ja wiem, co zamierza zrobić. On zamierza wyjawić władzom to, czego ja nauczam. I wychodzi przez jedyne drzwi. Gdy wychodzi przez nie, ja wiem, co się stanie. Wejdzie do środka wyprostowany prawie dwumetrowy przystojny mężczyzna w wieku około czterdziestu do czterdziestu czterech lat. Będzie nosił kosztowną suknię. Jest on władzą, którą wszyscy wznieśliśmy. On cieszy się ogromnym autorytetem w tej społeczności. Wszyscy czekają. Z uwagą patrzę na moich jedenastu ludzi. On schodzi na dół i odwraca się do mnie i bierze drewniany kołek i drewniany młotek i uderza mnie w moje prawe ramię. Jedno uderzenie za drugim, prosto w mój bark. Potem bierze ostry przedmiot i jednym płynnym ruchem odcina mi rękaw i odrywa go. Ja widzę wtedy jasno niebieski odcień i potem rozkłada swe ręce, szeroko obejmuje mnie i całuje mnie w prawą stronę szyi. Ja całuję go w prawą stronę jego szyi i tak jak całuję go, wciąż obejmując, to cała scena rozwiewa się. I tutaj mamy pięćdziesiąty trzeci rozdział Izajasza. Któż uwierzy temu, cośmy usłyszeli? Na kimże się ramię pańskie objawiło? To wszystko jest symboliczne, ale to jest całkowita prawda. To było zdradzenie. Bo teraz jesteś przebijany i wchodzi w ciebie ten gwóźdź. I powiedziano ci, a potem wyciągnę gwóźdź i zdjęty zostanie ten ciężar, który był zawieszony na tobie. Nałożę na ciebie całą władzę Izraela i będziesz rządził przez ten czas. Ale kto uwierzy w to, co żeśmy słyszeli? Na kimże ramię pańskie się objawiło?
On odsłania prawe ramię, które jest symbolem mocy i w tym momencie, kiedy on powstaje w tobie, ty będziesz rządził, jak on rządzi. I to jest ta historia. Więc cała historia jest prawdą, ale wszystko jest wizją. To nie jest historia starożytna, to historia zbawienia, a świat traktuje to jako historię o tym, co kiedyś się wydarzyło. Cała ta rzecz ma miejsce w tobie. On powiedział, ja jestem z wysokości, a wy z niskości. Ja nie jestem z tego świata. A więc cała ta sztuka odgrywana jest z wysokości. I jest to mistyczna sztuka. Pytanie. Kiedy mówisz zstępować, schodzić, niskość, to co masz na myśli? Odpowiedź. Cóż, to są tylko przenośnie. Na pewno nie mam na myśli nieba, bo niebo jest w tobie. Jak powiedziano nam w Ewangelii Łukasza, Królestwo Niebieskie jest w tobie. W piśmie na wysokości i wewnątrz to jest to samo. Również niskość i na zewnątrz to też jest to samo. Gdy pokazuję tu, to jest na zewnątrz, czyli nisko. A on mówi, ja jestem z wysoka, czyli ja jestem w tobie, a ty jesteś z niskości, czyli z zewnątrz. Czyli gdziekolwiek wskazuje na tym świecie na zewnątrz, to jest ta niskość, gdzie jest tamten, a on jest wewnątrz, Bóg jest wewnątrz, a jego imię od zawsze i na zawsze to jestem. Gdy mówię o schodzeniu niżej, mam na myśli zstępowanie na ten poziom świadomości, który jest w piśmie zwany śmiercią. A ponieważ Bóg jest nieskończoną mocą, może przezwyciężyć śmierć. I Bóg przyjął grób, gdy został człowiekiem, kresem skurczenia, by udowodnić, że jest nieskończoną mocą, bo nie ma dla niego limitu w ekspansji. On ustanowił limit w skurczeniu, w swej nieprzezroczystości, ale żadnego limitu w swojej ekspansji i przezroczystości. I gdy osiągniesz ten limit skurczenia, wtedy zaczynasz ekspansję. Gdyby Bóg nie mógł rozwinąć się poza to, czym jest, wtedy to byłaby wieczna porażka. Ale Bóg jest wieczną ekspansją i to jest jego plan. Stworzył plan i sam wypełnia swój plan i rozwija się. To jest radość stworzenia, a Bóg jest stworzycielem. Więc mówiąc o schodzeniu w dół, nie mam na myśli schodzenia gdzieś z gwiazd, bo wszystkie te gwiazdy, mimo że są daleko o biliony lat świetlnych, to wciąż są na zewnątrz, czyli wciąż stanowią tą niskość, a Bóg jest wewnątrz. Pytanie. Zrozumiałam z tego, co mówiłeś, że Ojciec nie ma takiej koncepcji czasu, jaką my znamy.
Odpowiedź. Dokładnie, moja droga, świat jest już skończony, ale człowiek w to nie wierzy. W możliwie, że w najbardziej dyskusyjnej ze wszystkich ksiąg Biblii, w księdze Koheleta, możesz przeczytać. Zatem nie ma nic nowego pod słońcem. Czy jest coś, o czym można by powiedzieć, patrz, to jest coś nowego? To już było w dawnych czasach, które były przed nami. Nie ma pamięci o dawnych czasach, także o tych, które będą, nie będzie pamięci u tych, którzy potem nastaną. I w tej samej księdze powiedziane jest: jest czas, by się rodzić i czas, by umrzeć, czas, by płakać i czas, by się śmiać. A Bóg umieścił wieczność w umyśle człowieka, jednak człowiek nie może pojąć od początku do końca, co też Bóg uczynił. To jest jak sztuka i ty jesteś włożona w jakiś rozdział tej sztuki i jest to dla ciebie zupełnie naturalne, bo ty nie będziesz umieszczona w jakimś nienaturalnym stanie, bo ty już przećwiczyłaś tą część, którą będziesz grała. Mój drogi przyjaciel, który urodził się i wychował w rodzinie należącej do kościoła rzymskokatolickiego, wraz z rodzicami i bratem mieszkali w Iowa i mieli sto pięćdziesiąt akrów kukurydzy, z czego też żyli. Ojciec wraz z synami bardzo dużo pili, byli alkoholikami. I ten przyjaciel spędzał tak wiele dni na swoim życiu płynącym w więzieniu alkoholu i potem wstąpił do A A. Teraz pewnie od dwunastu lat nie pije ani kropli, ale nigdy nie miał wizji, nigdy nie miał mistycznego doświadczenia. Przychodził na wszystkie moje spotkania. Jedną rzecz, którą chciał ponad wszystkie inne, to było to doświadczenie, które byłoby dowodem satysfakcjonującym go. On wierzył mi, ale moje doświadczenia nie będą satysfakcjonujące dla kogoś innego. On chciał podobne doświadczenie. Chciał mieć pewność, że jego matka przetrwała. Wiedział, co jego brat i ojciec zgotowali jej. I pewnej nocy, tkwiąc w tym pytaniu, obudził się w trakcie snu. Czuł, że to sen, ale to było coś większego niż sen i wtedy zobaczył tam swoją matkę. Matka wiedziała o tej relacji między nim a moim przyjacielem i ona powiedziała: ja żyję, gdy umarłam, odnalazłam się jako dwudziestoletnia dziewczyna, było to dwanaście lat temu, zanim miał tą wizję. Czułam się, że mam dwadzieścia lat i wyglądam na dwadzieścia lat i był wtedy rok trzy tysiące ósmy w Pensylwanii. Ona nigdy wcześniej nie była w Pensylwanii, urodziła się w Iowa, wychowywała tam i tam też zmarła. Miała wtedy dwadzieścia lat, a teraz ma trzydzieści dwa, więc postarzała się o te dwanaście lat. I on powiedział: ja wiedziałem, że była zamężna, ale nie czułem, by był to mój ojciec. Czułem, że była żoną kogoś innego. Mój ojciec też umarł, ale ona nie została jego żoną. Ona mówiła do mnie, a ja wtedy powiedziałem do niej: wiesz, ty brzmisz jak Neville, mówisz językiem Neville'a, a ona na to: Nigdy go nie spotkałam i nigdy o nim nie słyszałam. A potem zostałam upomniana, bo wszyscy tu znamy jego nauczanie i to jest to, czego doświadczyłam, gdy znalazłam się w roku trzy tysiące ósmym, żyjąc w Pensylwanii. I tutaj też dokonujemy małżeństw i też boimy się śmierci, tak jak wtedy, gdy byłam twoją matką. I tutaj nie było żadnej zmiany. Wciąż pozostała tą prostą kobietą żyjącą dawniej na małej farmie w Iowa. Wciąż jest tą prostą kobietą i praca wciąż jest dokonywana w niej. Ta prawdziwa praca. Teraz stała się świadoma nauczania, o którym nie wiedziała nic, żyjąc w dwudziestym wieku. I teraz to rozumiała. Tutaj była ta ogromna różnica i tu mamy dowód jednej osoby, prostej osoby, potwierdzający zmianę w czasie bez zmiany doświadczenia. A ja urodziłem się w tysiąc dziewięćset piątym roku i moja mama powiedziała mi lata później. Kościelne dzwony biły, kiedy ja męczyłam się. Urodziłeś się o dziewiątej piętnaście w niedzielę w nocy dziewiętnastego lutego. Ale zanim się urodziłeś, już wiedziałam coś o twoim przeznaczeniu. Wiedziałam, co będziesz robił. Tylko że interpretowałam to inaczej. Wiedziałam, że w jakiś dziwny sposób zostałeś zesłany, by czynić dzieło Boże, ale myślałam, że będziesz kapłanem w kościele episkopalnym, który to potem nazywał się Kościołem Anglii. No cóż, ja nigdy nie stałem się taki w jej oczach. W jej oczach nie osiągnąłem tego, co ona czuła wewnętrznie, że ja miałem robić. Miałem trzy tygodnie, gdy ona szła po podłodze ze mną na rękach i powiedziała do mnie, do dziecka, jak powinnam cię nazwać? I ona powiedziała mi, że słyszała głos i ten głos powiedział, jego imię to Neville. A potem powiedziała, że słyszała kroki kogoś na schodach i myślała, że to mój ojciec. Mój ojciec miał na imię Joseph. I ona spytała, Joseph, czy to ty? A głos odpowiedział, nie, to ja, Rollo. A był to jej młodszy brat, który mieszkał z nami. I spytał jej, a co ty robisz tak późno? A ona na to, no cóż, czekam na imię dziecka, jak powinnam go nazwać? I powiedziała, że Rollo zamknął oczy, tak jakby nasłuchiwał, a potem powiedział do niej, nazwij go Neville. I ona powiedziała, że poczuła wtedy chłód, tak jakby świat miał się skończyć i powiedziała, twoje imię to Neville. I tak nazwała mnie Nevillem. Na Barbados żyła dziwna pani z Anglii, na dzikim terytorium, gdzie nad wszystkim panowało morze, gdzie drzewa uginały się tam z powodu morskiego wiatru. I kiedy miałem siedem lat, usiadłem z nią pewnego dnia, a ona powiedziała, ty opuścisz Barbados i nigdy nie wrócisz, jedynie w odwiedzinach. Będziesz pierwszym z twojego rodzeństwa, który będzie żonaty i będziesz miał dwójkę dzieci. Będziesz żonaty więcej niż raz i będziesz miał dwójkę dzieci. I powiedziała potem, Wiem, że będziesz przemawiał do niezliczonej ilości osób i będziesz też coś sprzedawał. Nie wiem, co to jest, ale będziesz coś sprzedawał. Ale setki lat po tym, gdy ciebie już nie będzie, nadal będą używać twojego imienia i będzie ono połączone z dwoma innymi, którzy wykonywali podobną pracę. Ona nie powiedziała mi, czy oni mnie poprzedzali, czy też mieli nadejść po mnie, ale powiedziała, że po wielu latach, kiedy odejdę i kiedy przyszłe pokolenia też przeminą, setki lat później, oni będą mówić o tej pracy, którą wykonywałem jako Neville. I ja wiem, że stałem w obecności zmartwychwstałego Pana i On posłał mnie dokładnie do tego, co ja robię. I po to bym opowiadał o swoich osobistych doświadczeniach, czyniąc tak dzieło Boże.